Cześć, witajcie w nowym filmie. To muszą być istoty pozaziemskie. Brzmi dla niektórych bardziej logicznie niż przekonanie, że starożytne cywilizacje były niesamowitymi architektami i inżynierami. Jednym z najbardziej zagadkowych aspektów tych starożytnych struktur jest transport masywnych kamiennych bloków, które wydają się niemożliwe do przeniesienia bez nowoczesnych maszyn. W jaki sposób te starożytne cywilizacje, bez dźwigów i ciężkiego sprzętu, zdołały przetransportować te kolosalne kamienie z taką precyzją? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dwadzieścia pięć. Ściana sześciu monolitów to niezwykły widok w Ollantaytambo w Peru. Każdy z tych masywnych kamieni ma ponad trzy i pół metra wysokości i waży około pięćdziesiąt ton. Precyzja, z jaką kamienie te zostały wykonane, jest naprawdę zdumiewająca. Pasują do siebie tak idealnie, że nawet ostrze noża nie może między nimi się prześlizgnąć. Ściana sześciu monolitów znajduje się w Świątyni Słońca, części większego kompleksu Wzgórza Świątynnego w Ollantaytambo. Miejsce to służyło Inkom jako centrum ceremonialne i zostało zbudowane w czasach Imperium Inków. Samo Ollantaytambo było królewską posiadłością cesarza Pachacuti, który podbił region i rozwinął miasto oraz centrum ceremonialne. Jednak przeznaczenie sześciu monolitów i przyczyna ich ogromnych rozmiarów pozostają tajemnicą. Naukowcy nadal zastanawiają się, dlaczego użyto tak dużych kamieni i jak zostały one przetransportowane do ich obecnej lokalizacji. Uważa się, że kamienie zostały wydobyte około sześciu kilometrów dalej po przeciwnej stronie rzeki Urubamba. Numer dwadzieścia cztery. Zgodnie z konwencjonalnymi przekazami, Wielka Piramida w Gizie została zbudowana jako królewski grobowiec dla faraona Chufu, który rządził podczas czwartej dynastii Starego Państwa. Piramida, zbudowana około dwa tysiące sześćsetnego roku przed naszą erą, zajęła około dwadzieścia siedem lat. W komorze króla, która jest wykonana w całości z różowego granitu, użyto granitowych bloków o wadze od dwudziestu pięciu do osiemdziesięciu ton każdy. Bloki te zostały przetransportowane z Asuanu, ponad dziewięćset kilometrów na południe od piramidy. Ogromne kamienie były cięte, przenoszone i dopasowywane z zadziwiającą precyzją. To, czy starożytni Egipcjanie dokonali tego wyczynu, pozostaje wielką tajemnicą. Niektórzy uważają, że bloki były transportowane łodziami wzdłuż Nilu, podczas gdy inni sugerują, że były one ciągnięte lądem. Sama komnata króla ma pięć i osiem dziesiątych metra wysokości i posiada płaski dach wsparty na dziewięciu masywnych granitowych blokach, które łącznie ważą ponad czterysta ton. Jak myślicie, jak im się to udało? Daj mi znać w komentarzach.
Numer dwadzieścia trzy. Göbekli Tepe to stanowisko archeologiczne w Anatolii w Turcji, którego wiek szacuje się na około dwanaście tysięcy lat, co czyni je jednym z najstarszych znanych stanowisk archeologicznych na świecie. Filary w kształcie litery T, charakterystyczna cecha Göbekli Tepe, ważą od dziesięciu do dwudziestu ton. Te monolityczne filary zostały wyrzeźbione ze skały macierzystej i przetransportowane z pobliskich lokalizacji do tego miejsca. Szacuje się, że przeniesienie tych ciężkich filarów wymagało wysiłku setek ludzi. Filar czterdzieści trzy zawiera tajemnicze symbole, które według niektórych zawierają ukryte znaczenia lub wskazówki dotyczące starożytnych rytuałów. Spekulacje sugerują, że filar może reprezentować starożytną wiedzę astronomiczną lub kosmologiczną, potencjalnie związaną z zaginionymi cywilizacjami lub nieodkrytymi tajemnicami. Numer dwadzieścia dwa. Puma Punku to kompleks świątynny z szóstego wieku położony w pobliżu Tiwanaku w Boliwii. Jest on częścią większego stanowiska archeologicznego znanego jako Tiwanaku. Nazwa Puma Punku tłumaczy się jako Brama Pumy w językach Aymara i Quechua. Kompleks Puma Punku ma kształt litery T, strategicznie wyrównane, sztuczne wzgórze tarasowe z zatopionym dziedzińcem i monumentalną strukturą na szczycie. Uważa się, że został on zbudowany przez Imperium Tiwanaku, jedną z głównych cywilizacji preinkaskich, która rozwijała się w latach trzysta do tysiąca naszej ery. Świątynia była pierwotnie pokryta megalitycznymi blokami, z których każdy ważył dziesiątki ton, ale najcięższy kamień w Puma Punku waży zdumiewające sto trzydzieści ton. Kamienie te zostały misternie wyrzeźbione z precyzją, która wydaje się zaskakująca dla cywilizacji uważanej za prymitywną. Puma Punku pozostaje tajemnicą, ponieważ kultura Tiwanaku upadła około tysięcznego roku naszej ery, a przyczyny jej upadku wciąż pozostają nieznane. Numer dwadzieścia jeden. Kamień ciężarnej kobiety, znany również jako Hajar el-Hibla, to słynny rzymski monolit znajdujący się w pobliżu kompleksu świątynnego Baalbek w Baalbek w Libanie. Jest to jeden z największych znanych monolitów na świecie, mierzący około dwudziestu metrów długości i ważący około tysiąc sześćset pięćdziesiąt ton. Kamień zawdzięcza swoją nazwę unikalnemu kształtowi, który przypomina brzuch ciężarnej kobiety. Legenda głosi, że dotknięcie kamienia przynosi kobietom płodność. Niektóre teorie sugerują, że Rzymianie, którym często przypisuje się budowę tego miejsca, nie mogliby przenieść tak masywnych kamieni z precyzją i dokładnością widoczną tutaj. Kamień ciężarnej kobiety nie jest jedynym gigantycznym kamieniem w okolicy. Dwa inne ogromne kamienie, kamień południa i zapomniany kamień, również znajdują się w pobliżu. Monolity te są częścią większego rzymskiego kompleksu świątyni Jowisza Bala i wyróżniają się megalitycznymi proporcjami.
Numer dwadzieścia. Kamień ośmiornicy, znany również jako Taiko Ishi lub Drum Rock, to masywny kamień znajdujący się na zamku w Osace w Japonii. Jest to jeden z największych megalitów na zamku, zarówno pod względem wielkości, jak i wagi. Mierząc około pięć i pół metra na jedenaście i siedem dziesiątych metra i ważący sto trzydzieści ton, kamień zawdzięcza swoją nazwę kształtowi ośmiornicy widocznemu w lewym dolnym rogu. Zamek Osaka został pierwotnie zbudowany pod koniec szesnastego wieku przez Toyotomi Hideyoshi, wybitnego japońskiego daimyo. Kamienne mury zamku zostały zbudowane z ogromnych kamieni, takich jak kamień ośmiornicy, które zostały przetransportowane z różnych regionów Japonii. Położony w pobliżu bramy Sakura, jednego z wejść do pałacu, kamień ośmiornicy jest częścią kamiennych murów otaczających zamek. Pozostaje jednak tajemnicą, w jaki sposób ten ciężki kamień został przetransportowany, nawet przy zaawansowanej technologii budowlanej japońskich architektów w siedemnastym wieku. Numer dziewiętnaście. Sacsayhuaman to starożytna twierdza Inków położona na północnym skraju Cusco w Peru. Została zbudowana w piętnastym wieku przez Inków, zwłaszcza pod rządami Sapa Inca Pachacuti i jego następców podczas szczytu cywilizacji Inków. Jedną z najbardziej niezwykłych cech Sacsayhuaman jest rozmiar i waga kamieni użytych do jego budowy. Niektóre z kamieni ważą od stu do dwustu ton. Twierdza została zbudowana ze ścian z suchego kamienia, składających się z ogromnych kamieni starannie wyrzeźbionych, aby idealnie do siebie pasowały. Kamienie te zostały przetransportowane z kamieniołomu oddalonego około trzydzieści pięć kilometrów. Z czasem znaczna część Sacsayhuaman została zniszczona przez siły hiszpańskie, a jej kamienie zostały wykorzystane do budowy hiszpańskich budynków w Cusco. Jednak dolne ściany, wykonane z masywnych kamieni, były zbyt duże, aby je przenieść i pozostały nienaruszone do dziś. Numer osiemnaście. Gornaja Szoria, znana również jako Mountain Shoria, to region w południowej Syberii w Rosji, na wschód od gór Ałtaj. Znany ze swojego naturalnego piękna, obszar ten jest czasami nazywany syberyjską Szwajcarią. Formacje skalne znane jako megality Gornaja Szoria znajdują się na górze Kulium, która wznosi się na wysokość tysiąca dwustu trzech metrów. Raporty sugerują, że niektóre z największych kamiennych bloków w tym megalitycznym kompleksie ważą od trzech tysięcy do czterech tysięcy ton. Pozostaje jednak niejasne, czy struktury te zostały stworzone przez człowieka, czy są formacjami naturalnymi. Odkrycie tych megalitów wzbudziło zainteresowanie i wywołało pytania dotyczące historii i możliwości starożytnych cywilizacji. Niektórzy badacze uważają, że te megality podważają nasze rozumienie ludzkich zdolności w czasach starożytnych i mogą wskazywać na istnienie zaginionych cywilizacji.
Numer siedemnaście. Niedokończony obelisk w Asuanie w Egipcie jest największym znanym starożytnym obeliskiem, mimo że nigdy nie został ukończony. Położony w starożytnym kamieniołomie granitu na południe od Asuanu, pozostaje w swojej pierwotnej pozycji, otoczony pozostałościami po innych pracach wydobywczych. Obelisk został wyrzeźbiony z różowego granitu asuańskiego, bardzo trwałego materiału cenionego przez starożytnych Egipcjan. Gdyby obelisk został ukończony, miałby około czterdziestu dwóch metrów wysokości i ważyłby około tysiąc dwieście ton. Prace nad obeliskiem zostały przerwane z powodu pęknięcia w granicie, które spowodowało wadę strukturalną. Obelisk pozostaje w stanie niedokończonym, a ślady narzędzi i linie w kolorze ochry są nadal widoczne, oferując wgląd w techniki stosowane przez starożytnych robotników. Numer szesnaście. Kamień Zachodni, część ściany płaczu w Jerozolimie w Izraelu, jest jednym z największych kamieni budowlanych, jakie kiedykolwiek wykorzystano w budownictwie. Mierząc około trzynaście i sześć dziesiątych metra długości i ważąc około pięćset siedemdziesiąt ton, jest jednym z najcięższych kamieni, jakie kiedykolwiek wydobyto i ustawiono na miejscu. Zachodni kamień jest częścią zachodniego muru, znanego również jako ściana płaczu lub kotel, uważanego za pozostałość po drugiej świątyni, która została zniszczona przez Rzymian w siedemdziesiątym roku naszej ery. Zbudowany za panowania Heroda Wielkiego w pierwszym wieku przed naszą erą, masywne kamienie były cięte, transportowane i montowane bez użycia nowoczesnych maszyn. Dziś odwiedzający często umieszczają pisemne modlitwy lub życzenia w szczelinach ściany, wierząc, że ich modlitwy dotrą do Boga. Numer piętnaście. Kamienie Carnac, wzniesione przez preceltycką ludność Bretanii w okresie neolitu, szacuje się na pięć do siedmiu tysięcy lat. Położone w pobliżu południowego wybrzeża Bretanii, w północno-zachodniej Francji, miejsce to składa się z szeregów kamieni, dolmenów, kopców grobowych i stojących kamieni. Znajduje się tam ponad trzy tysiące kamieni wyrzeźbionych z lokalnego granitu. Wśród nich znajduje się klasyczny dolmen z czterdziestotonowym kamieniem węgielnym spoczywającym na filarach o wysokości około metra osiemdziesięciu. Kamienie ułożone są w różnych formacjach, w tym w rzędach ciągnących się kilometrami wzdłuż wybrzeża, zajmując obszar około czterdziestu hektarów. Niektóre teorie sugerują, że kamienie służyły jako miejsca pochówku, podczas gdy inni sugerują, że miały znaczenie religijne lub astronomiczne. Numer czternaście. Zgodnie z wierzeniami Navajo, formacje te zostały stworzone przez starożytne istoty znane jako święci ludzie, którzy kiedyś chodzili po ziemi. Znajdujące się w Navajo Nation, rezerwacie rozciągającym się na granicy Arizony i Utah, te naturalne formacje wznoszą się do trzystu metrów w niebo.
W tym konkretnym obszarze można znaleźć kolekcję idealnie prostokątnych i sześciennych bloków. To, co je wyróżnia, to zadziwiająca precyzja z dokładnymi kątami dziewięćdziesięciu stopni i liniami prostymi. Wymiary tych bloków są tak precyzyjne, że przypominają laserowo wycinaną blachę. Szacuje się, że same sześcienne bloki ważą około sześciuset siedemdziesięciu ton, podczas gdy większe prostokątne bloki mogą ważyć nawet dziewięćset ton. Jeszcze bardziej intrygujące są starożytne rysunki rozrzucone po całym terenie, które prawdopodobnie zostały stworzone przez lud Navajo. Numer trzynaście. Dolmeny Gochang, Hwasun i Gongwa, znajdujące się w hrabstwie Gochang w prowincji Jeolla Północna, były używane jako znaczniki grobów i do celów rytualnych. Stanowiska te pochodzą z pierwszego tysiąclecia przed naszą erą, w okresie rozkwitu kultury megalitycznej na Półwyspie Koreańskim. Stanowisko Gochang zawiera duże skupisko dolmenów, w sumie czterysta czterdzieści siedem sztuk, rozrzuconych po całej wiosce Maesan. Dolmen Sites Hwasun zawiera pięćset dziewięćdziesiąt sześć dolmenów, z których największy mierzy siedem i trzy dziesiąte metra długości, cztery metry grubości i waży około dwieście osiemdziesiąt ton. Na wyspie Gangwa znajduje się znaczna liczba dolmenów, które odzwierciedlają praktyki i rytuały pochówku z epoki brązu. Dolmeny były zwykle budowane poprzez umieszczanie dużych pionowych kamieni w ziemi jako podpór bocznych i układanie płaskiego kamienia na górze jako kamienia węgielnego. W porównaniu do dolmenów znalezionych w innych regionach Korei, te na wyspie Gangwa znajdują się na stosunkowo wyższych wysokościach, od dwustu pięćdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu metrów nad poziomem morza. Numer dwanaście. Quirigua jest domem dla jednych z najbardziej niezwykłych kamiennych rzeźb w obu Amerykach. Te monumentalne konstrukcje, znane jako stele, zostały wzniesione między dwusetnym rokiem przed naszą erą a osiemsetnym rokiem naszej ery. Wysokie stele są misternie rzeźbione ze wszystkich czterech stron z hieroglifami biegnącymi od góry do dołu. Glify i symbole miały być czytane jak książka, oferując cenny wgląd w starożytną kulturę Majów, w tym ich wierzenia, rytuały i historię. Niestety, wiele z tej starożytnej wiedzy zostało utracone przez czas. W przeciwieństwie do innych stanowisk Majów, stele w Quirigua zostały wyrzeźbione z jednych z najtwardszych i najgęstszych piaskowców znalezionych w obu Amerykach. Największe stele ważą od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu ton, a stela E jest największym stojącym pomnikiem w Nowym Świecie. Stela ta ma prawie dwanaście metrów wysokości i liczy sobie prawie dwa tysiące lat. Inne godne uwagi stele w Quirigua, w tym stele A, B, C i D, ważą od dwudziestu do pięćdziesięciu ton.
Numer jedenaście. Obelisk Laterański jest największym stojącym starożytnym egipskim obeliskiem na świecie i najwyższym obeliskiem we Włoszech. Znajduje się w Rzymie, na placu naprzeciwko Bazyliki Świętego Jana na Lateranie i szpitala San Giovanni Addolorata. Pierwotnie stworzony około tysiąc czterysetnego roku przed naszą erą w Karnaku w Egipcie, za panowania faraonów Tutmosa trzeciego i czwartego, obelisk wykonany jest z czerwonego granitu i waży czterysta pięćdziesiąt pięć ton. Został przeniesiony do Aleksandrii na początku czwartego wieku naszej ery przez rzymskiego cesarza Konstancjusza drugiego. W trzysta pięćdziesiątym siódmym roku naszej ery został przewieziony do Rzymu i wzniesiony na Circus Maximus. Z czasem obelisk zawalił się i został zakopany w błocie, ale później został odkopany i odrestaurowany. Po upadku i ponownym wzniesieniu obelisk jest teraz o około cztery metry krótszy i waży około trzystu ton. Numer dziesięć. Ozyrejon, znajdujący się w Abydos w Egipcie, to starożytny podziemny kompleks z masywnymi granitowymi blokami i unikalnym stylem architektonicznym. Związany z kultem Ozyrysa, boga życia pozagrobowego, Ozyrejon został zbudowany za panowania faraona Setiego z dziewiętnastej dynastii. Struktura obejmuje duże granitowe filary, belki i płyty dachowe. Centralna sala zbudowana jest z ogromnych kamiennych bloków z wapiennymi wnętrzami i okładziną z piaskowca. Duże granitowe belki tworzyły dach centralnej sali i były wspierane przez dziesięć z grubsza kwadratowych lub prostokątnych kolumn otaczających wyspę pośrodku sali. Architektura wyróżnia się wykorzystaniem megalitycznych kamieni, z których część waży od sześćdziesięciu do stu ton. Granit użyty w Ozyrejonie był prawdopodobnie wydobywany w Asuanie, setki kilometrów na południe od Abydos i transportowany wzdłuż Nilu. Numer dziewięć. Sage Wall, znany również jako Montana Megaliths, to formacja geologiczna w Montanie w U S A. Ta kamienna ściana rodzi pytania o to, czy jest to formacja naturalna, czy też pozostałości starożytnej zaginionej cywilizacji. Odkryta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym przez odwiedzających Sage Mountain Center, ściana jest oszałamiającym elementem mierzącym osiemdziesiąt cztery metry długości i siedem metrów wysokości. Stanowiąca część Boulder Batholith, siedemdziesięciopięciomilionowej formacji geologicznej w południowo-zachodniej Montanie, ściana składa się z masywnych wielokątnych bloków granitowych. Bloki te wydają się być cięte, układane w stosy i blokowane, a największy z nich waży około dziewięćdziesiąt jeden ton. Co ciekawe, uważa się, że struktura rozciąga się na około cztery i pół metra pod ziemią, co oznacza, że może osiągnąć całkowitą wysokość około dwunastu metrów, jeśli zostanie w pełni wykopana. Numer osiem.
Nan Madol to starożytne miasto położone w sfederowanych Stanach Mikronezji, a konkretnie na wyspie Pohnpei. Pochodzi z pierwszego lub drugiego wieku naszej ery i jest często nazywane Wenecją Pacyfiku ze względu na sieć kanałów i dróg wodnych przypominających Wenecję. Miasto zostało zbudowane na szeregu sztucznych wysepek przy użyciu bloków bazaltowych i koralowych z murami zbudowanymi z bazaltowych kamieni w kształcie bloków, z których niektóre ważą do pięćdziesięciu ton. Całkowitą wagę bazaltu użytego do budowy miasta szacuje się na siedemset pięćdziesiąt tysięcy ton. Metody użyte do transportu i umieszczenia tych masywnych kamieni pozostają w dużej mierze nieznane. Lokalne legendy twierdzą, że kamienie zostały przywiezione na miejsce za pomocą czarnej magii lub innych nadprzyrodzonych mocy, podczas gdy inna historia sugeruje, że za ich umieszczenie odpowiedzialni byli giganci. Numer siedem. Ukryta głęboko w Kaimanawa State Forest w Nowej Zelandii leży Kaimanawa Wall, tajemnicza struktura, która wydaje się nie na miejscu. Miejscowa ludność Tuwhareota Tangata Whenua ma ustną tradycję dotyczącą tego miejsca, odnosząc się do niego jako do kohatu, czyli kamienia. Antropolog Neville Ritchie zauważył pasujące mikro nieregularności wzdłuż połączeń, co sugeruje, że bloki zostały dopasowane do siebie z imponującą precyzją. Zauważył jednak również, że połączenia były źle skonstruowane. Ani proste, ani naprawdę poziome lub pionowe. Niektórzy uważają, że jest to po prostu naturalny wzór pęknięć w skale wulkanicznej, powszechny w strefie wulkanizacji Taupo i szacowany na trzysta trzydzieści tysięcy lat. Waga największych bloków jest nieznana, ale szacuje się, że waha się od dziesięciu do pięćdziesięciu ton lub prawdopodobnie więcej. Niektórzy nawet przypisują tę formację starożytnej cywilizacji Azji Południowo-Wschodniej, takiej jak mityczna Lemuria lub Królestwo Champa. Numer sześć. Ściana Vinapu to stanowisko archeologiczne na Wyspie Wielkanocnej składające się ze starannie dopasowanych kamiennych płyt wulkanicznych połączonych bez zaprawy. Konstrukcja ściany jest uważana za jeden z najlepszych przykładów architektury Rapa Nui, znany ze swojej precyzji i estetycznego wyrównania. Styl ten przypomina struktury znalezione w Sacsayhuaman i Machu Picchu w Peru, co rodzi pytania o możliwy kontakt między starożytnymi Polinezyjczykami a mieszkańcami Ameryki Południowej. Kamienie użyte w murze ważą średnio od dziesięciu do dwudziestu ton, a niektóre z największych bloków ważą nawet więcej. Tajemnica otaczająca mur obejmuje spekulacje, że Inkowie mogli być zaangażowani w jego budowę, mimo że Wyspa Wielkanocna znajduje się tysiące kilometrów od Ameryki Południowej. Archeolodzy twierdzą jednak, że mur został zbudowany przez lud Rapa Nui przy użyciu wypełnionych gruzem kamieni licowych, podczas gdy Inkowie zwykle używali solidnych kamiennych bloków. Numer pięć.
Grand Menhir Brise to starożytny, megalityczny pomnik znajdujący się w Locmariaquer w Bretanii, we Francji. Jest znany jako jeden z największych pojedynczych bloków kamiennych, jakie kiedykolwiek zostały przetransportowane i wzniesione przez ludzi neolitu. Menhir, obecnie rozbity na kilka części, pierwotnie miał ponad dwadzieścia metrów wysokości i ważył około trzystu trzydziestu ton. Uważa się, że został złamany około cztery tysiące lat przed naszą erą, prawdopodobnie z powodu interwencji człowieka lub przyczyn naturalnych, takich jak trzęsienie ziemi lub uderzenie pioruna. Kamień został wydobyty ze skały znajdującej się kilka kilometrów od Locmariaquer. Techniki stosowane do jego transportu i wznoszenia w okresie neolitu pozostają przedmiotem debaty. Numer cztery. Imię starożytnej egipskiej królowej Hatszepsut jest wypisane na obelisku o wysokości trzydziestu metrów i wadze trzystu dwudziestu ton. Ten wysoki pomnik, wykonany z litego granitu asuańskiego, jest najwyższym stojącym obeliskiem w Egipcie. Królowa Hatszepsut, która panowała w piętnastym wieku przed naszą erą, była znana ze swoich projektów architektonicznych, w tym budowy świątyni Amona w Karnaku. Starożytni Egipcjanie prawdopodobnie wyrzeźbili ten obelisk z jednego kawałka granitu w kamieniołomach w Asuanie i przetransportowali go około dwustu kilometrów do Teb, współczesnego Luksoru, rzeką Nil. Transport i wzniesienie tak ogromnego kamienia wymagało zaawansowanych technik inżynieryjnych, w tym prawdopodobnie sań, rolek i smarowania w celu zmniejszenia tarcia. Obelisk symbolizuje boską władzę Hatszepsut i jej związek z bogiem słońca Ra, a jego spiczasty kształt reprezentuje promień słońca łączący ją z boskim światłem i mocą. Numer trzy. Kamień grzmotu to masywny granitowy głaz, który służy jako cokół dla słynnego posągu Piotra Wielkiego z brązowego jeźdźca w Sankt Petersburgu w Rosji. Odkryty w Lakhta, sześć kilometrów w głąb lądu od Zatoki Fińskiej w tysiąc siedemset sześćdziesiątym ósmym, kamień został nazwany na cześć lokalnej legendy, według której jego część została rozłupana przez grzmot. Szacuje się, że przed uformowaniem w ostateczną formę cokołu kamień grzmotu ważył około tysiąc pięćset ton. Został on przetransportowany sześć kilometrów drogą lądową z bagien Lakhta do Zatoki Fińskiej zimą tysiąc siedemset sześćdziesiątego ósmego roku. Ciągnięty po zamarzniętym rosyjskim krajobrazie na metalowych saniach przez czterystu mężczyzn. Proces ten trwał dziesięć miesięcy, po czym kamień został przetransportowany łodzią do Petersburga. Kamień grzmotu jest uważany za największy kamień kiedykolwiek przeniesiony przez ludzi bez użycia zwierząt lub maszyn. Numer dwa. Kamienie Trilithon z Baalbek to grupa trzech masywnych kamiennych bloków znajdujących się w Baalbek w Libanie. Znane w starożytności jako Heliopolis, Baalbek jest stanowiskiem archeologicznym obejmującym masywny akropol na wzgórzu zwanym Tel Baalbek. Kamienie Trilithon są częścią ściany podium w rzymskiej świątyni Jowisza Bala.
Każdy z tych kamieni ma około dziewiętnaście metrów długości, cztery i dwie dziesiąte metra wysokości, trzy i sześć dziesiątych metra grubości i waży około siedmiuset pięćdziesięciu do ośmiuset ton. Kamienna warstwa nośna pod trilitonem zawiera kamienie o wadze około trzystu pięćdziesięciu ton i szerokości jedenastu metrów. Podczas gdy większość uczonych zgadza się, że kamienie zostały wyrzeźbione przez Rzymian, dowody sugerują, że mogą one pochodzić z przedrzymskiej obecności w regionie. Niektóre teorie sugerują, że kamienie są starsze niż Aleksander Wielki, który założył Heliopolis w trzysta trzydziestym czwartym roku przed naszą erą. Numer jeden. Kamieniołom Yangshan to starożytny kamieniołom położony w pobliżu Nanning w Chinach na górze Yangshan, znanej również jako Yanmen Shan, która jest częścią pasma górskiego Gongshan. Kamieniołom słynie z masywnej, niedokończonej steli. Zamówiona w tysiąc czterysta piątym roku przez cesarza Yongle, syna cesarza Hongwu, stela miała być pomnikiem dla jego ojca. Kamień mierzy trzydzieści i trzy dziesiąte metra długości, trzynaście metrów szerokości i szesnaście metrów wysokości, a jego waga szacowana jest na szesnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt ton. Jednak po zakończeniu większości prac kamieniarskich architekci zdali sobie sprawę, że transport tak dużego bloku z Yangshan do Mingxiaoling, nie mówiąc już o jego instalacji, był fizycznie niemożliwy. Dowody sugerują, że miliony ton skały zostały już przeniesione z kamieniołomu, pozostawiając wysokie, płaskie ściany, które stanowią wyzwanie dla tradycyjnych praktyk wydobywczych. Sugeruje to, że operatorzy kamieniołomu posiadali zaawansowaną technologię do wydobywania i transportu tych masywnych kamieni. Jak myślisz, jak starożytne cywilizacje radziły sobie z transportem tych ogromnych kamiennych bloków? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.